Dzień dobry, kochani widzowie, dzień dobry, Penetrator. Tak, znowu Penetrator i lecimy z kolejną dwójką misji. Misję, można powiedzieć, dla bardzo... O, policja nas goni. Dla bardzo nietypowej osoby, mianowicie dla tej tutaj, co biegnie, czyli dla Vercettiego. Chociaż ta pierwsza, jak widzicie na mapie, nie będzie miała ikonki V, tylko właśnie D, ale jest to jakby taka misja liczona jakby dla nas samego, czyli gruba jadka z panem Diazem. E, widzicie, jeszcze sobie też poszedłem do North Point Malla, wymieniłem sobie ciuszki na codzienne, tak? One się chyba codzienne nazywają. Jakaś fura fajniejsza czy coś. E, i, i tyle chyba, co? Mm, tak więc, dobra. Lecimy do Starfish Island. Cieszę się, że tu ze mną jesteście. Rozsiądźcie się, wypijcie kawkę, herbatkę. Jeżeli macie osiemnaście lat, to browarka. I zaczynamy jedną z ważniejszych misji dla całej fabuły, a następna będzie jeszcze ważniejsza, tak więc no, będzie się tutaj działo. Proszę Państwa, tak, następna seria, jaką będę nagrywał na kanale, jest już na sto procent u, no, jak to powiedzieć, zaklepana. Już tam, znaczy jeszcze jej tam nie instalowałem, nie uruchamiałem. Chyba nie będę mówił tytułu, ale bo, bo, bo po co? Ale powiedzmy, coś, coś się wydarzyło ostatnio z tą serią. Jakieś newsy tam wpadły, nie wiem, czy tam śledzicie, tak więc kolejna podpowiedź. Oczywiście już tam niektórzy pisali w komentarzu prawidłową odpowiedź, ale wiecie, ja tutaj robię klimat jak, nie wiem, w pamiętnikach wakacji, albo napięciach, jak w trudne sprawy. Ok, zaczynamy. Misja, która zwie się tutaj WYMAZANIE. R U B out. Podjeżdża Lance Dance Vance.
I got us some cannons in the trunk. Holy shit, where'd you get all this stuff? Been saving for a rainy day.
Powiedział koleś z minigunem, nie?
You like?
Yeah, I like.
Albo jak teraz jest spamowane na social mediach P O V. O, i tutaj mówię, kolejny ukłon w stronę Scarface'a. Nadrobiłem, nadrobiłem to, że mam w moich zbiorach już Goodfellas? Chłopcy z Ferajny, tak? Zakupiłem za całe pięć funciszy, tak więc no myślę, że w tym tygodniu Ud- uda się je obejrzeć.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Wiecie, jak e, wcześniej Lance, nie Lance, Kent dzwoni do nas, mówi, że jest wyznaczona za nas nagroda, to oczywiście miał na myśli, że tutaj te panowie nawet podczas niemisji by nas atakowali. No tutaj to oczywiście, że podczas tej misji będą teraz nas walić, ale jakbyśmy nawet misji nie wykonywali, to by do nas srali. Idziemy frontowymi drzwiami, chyba nie, czy to da się, czy nie? Frontowymi, zaraz się okaże. No to będzie teraz dupę truła. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy tutaj właśnie będzie po tych, po wykonaniu tej misji. Musimy iść tam do tyłu, okej. Tak też pójdziemy, nie? Chodź, Lance. Jesteśmy dla niego za szybcy, ale to nic. Ale to ma rozrzut.
This way.
Oczywiście jak zwykle trzeba uważać najbardziej na Lance'a. Na razie. Kurde, po co tak lecisz? Okej. <laughs> Okay. Co za mameja. Okej, teraz myślę tylko, czy nic tu już więcej nie ma. A może wlecimy helikopterem. Dobra, niech on się tam, niech on się tam blokuje. A my sobie wchodzimy do chaty. Jest zdrówko, jednak mamy fulla. Oj, dobra, już zamknij się, Jezu, ta baba jest tak irytująca. Aha, nie, bo tutaj źle poszliśmy. Z tej strony byśmy przyszli, jeżeli e, byśmy się udali labiryntem. Jest i widla. Oj, dołączy do nas ten ciul. U! Jeszcze ktoś u góry jest?
No, no wejdźmy tutaj po prostu już. sto trzydzieści sześć pancerza. Jest całkiem rozsądnie. Gdzie jest pan Diaz? Tam, gdzie Al Pacino prawdopodobnie jest. Co on ma? M P pięć.
Diaz! I've come to take over your business!
Tak.
You betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
Przejmujemy twoją fotowoltaikę, stary.
Eat this, you murdering bastard!
I tyle. Tutaj znowu będzie miał, e, jak on ma, Lens Deserta, Desert Eagle, który oczywiście nie występuje w tej grze.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it! This is for my brother! Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Uuu.
Say goodnight, Mister Diaz.
Yep. No i tyle, ludziska. Teraz zbieramy mnóstwo, mnóstwo fantów. Czyli przejmujemy willę Diaza, przejmujemy gang Diaza. I pięćdziesiąt tysięcy. Miejsce, nowe miejsce na save point. Hot and sticky. Co to jest w ogóle? Okej, nie wiem. Luźny strój. No, przebierzmy się już luźny strój. Eee, proszę Państwa, jest safe.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists. Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later.
<laughs> Uwielbiam akcent. I tutaj widzicie kamerki, podgląd C C T V. Tu zaraz sobie będziemy, od razu weźmiemy drugą misję. I tak, proszę Państwa, co my tu zdobyliśmy? Tak. Dostęp do wymuszenia misji Love Juice. Aha, misja punkt kontrolny, czyli te... O, znowu telefon.
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Tak, szósty poziom złej sławy, czyli sześć gwiazdeczek już możemy mieć. trzy, pięć, siódem i M cztery w amunicji w downtown. Apteczka, pancerz, strzelba, M cztery w tej willi się respią gdzieś tam. No i oczywiście nagrody po paczkach pojawiają się też przed naszą willą. Tutaj jest tak, tu jest zdrowie, pancerz, nie wiem gdzie jest. Może jeszcze polatałem po tej willi, ale jeszcze pokażę teraz wam, gdzie się respią znajdźki za paczki i mianowicie jest to tutaj. Tu można sobie pancerz. To czyli tu gdzieś jeszcze jest ten. O i to jest też na nowy gang. Witam chłopaki, witam, witam. O zdrowie pytam. No jest ogólnie spoko, jest, jest, jest ciekawie. Powodzi się nam, mamy willę, mamy gruby hajs. Ehm, czyli ogólnie no, nasze imię Vice City naprawdę zaczyna coś znaczyć. Znaczy przejdźmy się tak e, tutaj. Tak przebiegniemy się szybko tymi korytarzami, sobie odświeżę tylko co tutaj jest. No na dachu coś chyba jest, nie? Co tam na dachu będzie? Adrenalinka, oczywiście helikopter. Nic więcej, tylko tyle. W labiryncie chyba jest, zaraz będzie to widać labirynt. Jest strzelba. A z drugiej strony to jest ta y, trzysta pięćdziesiąt siedem? Nie, to nie jest ta trzysta pięćdziesiąt siedem. O, to lubię. Fajnie one się rozpierdzielają. Ale jeszcze zobaczmy zaraz z drugiej strony. I też właśnie mówię, no kurczę, wiele osób, wiecie, narzeka na te G T A, one tyle tam przemocy, Jezu, co tam się dzieje, strzelają, zabijają, panie, koniec świata. Zdrówko. Ale naprawdę, ja właśnie dzięki Vice City, wiecie, w moim, moim życiu właśnie seria G T A, no głównie Vice City takie najwa-, największe piętno odcisnęła, ponieważ, o jest dobra, pancerz, tu to, to wszystko jest tu w jednym miejscu. I tam jeszcze widzicie w labiryncie jest ta, ta strzelba taka, ten karabin, czy jak to się tam zwie. Ok, czyli jak tutaj jak najszybciej trafić?
Hey, what's the
No tutaj ten, no i co, i co, i co? Sorry, nie chciałem. Eee, wracając do pogaduchy, no właśnie mówię, no, niektórzy narzekają, ale u mnie na przykład Vice City i też Głowa Rodziny, Family Guy, mnóstwo e, takich wywołało chęci poznania jakichś takich, wiecie, źródeł. No, tutaj tyle, tyle jest nawiązań, wiecie, gdzieś tam się czyta, okej, to jest nawiązanie do tego. I takie, wiecie, coś, coś każe nam, no kurczę, no zobaczmy, to, to jest, tak jak mówię, chociażby no Scarface. Scarface'a jakoś tak chyba Mm, może gdzieś przylotem oglądałem, ale później jak się dowiedziałem właśnie, że to jest Vice City jest mocnym nawiązaniem do Scarface'a, czyli człowieka z blizną, no to kurde, jak to jeszcze ten motyw, no co tam wiecie, z tą piłą, to wszystko, kurde, te, ten chłop z tą muzyka z G T A trzy, to jest w ogóle chore, nie, że muzyka e, z, z G T A trzy, które tam raczej no nie jest powiązane ze Scarface'em, to wiecie, inne klimaty, inne te, a tam kurczę praktycznie cała stacja nadaje. Okej, koniec pierdzielenia, zaczynamy kolejną misję, która zwie się Wymuszenie.
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older.
Hmm.
I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in the...
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in five minutes.
Okej, czyli dostań się do centrum handlowego i rozbij szybki. Tak, będzie tam do, <clears throat> do rozwalenia mnóstwo, mnóstwo szybek. To jest taka trochę misja dzika, bo widzicie, szybko mamy pięć minut. Tylko kurczę, nie wiem, czy, czy to będzie błąd, czy nie, ale bardzo, kurde, bardzo zalecane jest tutaj ta broń. O. Jak dobrze pierdykniemy, to tyle szyby wywalimy, tak więc wyrzutnia rakiet. Dobra, straciłem już trzydzieści sekund na dojazd tam. Jestem beznadziejny, ale dam radę. Ale też tutaj mówię, nie chcę się jakoś tam mega przygotowywać do tych misji, bo one nie są jakoś tam wymagające czy coś. No jest na pewno fajnie powiedzieć coś więcej o nich. A jest to druga misja, która odblokuje nam oczywiście, druga misja, no oczywiście pierwsza, która nam odblokuje możliwość zakupienia nieruchomości. To jest taka, tamta była oczywiście misja, żeby przejąć chatę Diaza, a tutaj będziemy mieli teraz okazję pokupywać te wszystkie nieruchomości, czyli lodziarnia, taksówka, yy, drukarnia, Malibu, pole position, pewnie o czymś zapomnę, ale no, no lodzia, lodziarnia mówiłem już, stocznia, no w cholerę jest tego. Część z nich ma misje dosyć ciężkie, część ma takie, można powiedzieć, no śmiechu warte, ale co, co najważniejsze, są one różnorodne, tak więc na pewno wielu z Was no, pamięta dobrze tę misję. Ok, wyciągamy wyrzutnie, osiem mamy. Ok, nie za dużo, ale Zaraz tutaj teraz... Aha, czy tam u góry pewnie. Nie, tutaj też. Mm, to nie jest aż takie...
My livelihood destroyed.
Aha, czyli dobra.
Vercetti, remember the name.
No właśnie, pamiętaj. O, jeszcze nas policja gania, okej. Czyli tu jest. Je-, jednak polecam tego minigana. Zmieniam zdanie, bo wcale aż ta wyrzutnia rakiet. I co, straciłem po-, o, patrzcie, jedna, czyli jedna gwiazdka. Czyli strój to jest tak jakby... Yy, bo, bo to pytałem właśnie w poprzednim odcinku chyba, nie? Strój to jest tak jakby jedna łapóweczka. Tu. Do góry. Dwie minuty. Powinno być ok. Tu może już wykorzystajmy te.
My beautiful window display.
Dobra. I dwa sklepy jeszcze. Oba na dole. Bo jak wskazują nam dzióbeczki. Czyli tu.
I pay for the ass protection. I run this town now.
Jeszcze z trzy szyby tutaj.
Me.
Pięć gwiazdek. Niektóre nieruchomości w mieście. Widzicie, domek zrobi się z niebieskiego na zielony. Możesz kupić nieruchomość. Czy to już jest koniec misji, czy jeszcze trzeba będzie spierdzielać przy tymi gwiazdkami? Nie, nie trzeba. dwa tysiące dolarów. No, nagroda bardzo kiepska. I tutaj tylko po tej misji jako nagroda oczywiście pojawiają się wszystkie nieruchomości do kupienia, jakieś tam misje, yy, w związku z tym do aktywowania, możliwość kupienia klubu, yy, pole position również oczywiście, karabin snajperski do sklepie, sklepie, sklepie z bronią.
Howdy, son. Just thought I'd ring you up and give you some advice.
Hey, Avery, what's eating you?
There's a lot of opportunity in this town if you own the right real estate. You catch my drift?
I reckon so.
All I'm saying is keep your eyes open, and you might find the perfect business opportunity. I'll catch you later.
Later, Avery.
Nara. No i tak więc jakoś to idzie, czterdzieści osiem procent. W następnym odcinku prawdopodobnie zrobimy sobie checkpointy. Tam chyba są trzy one, tak więc dosyć szybko to powinno pójść. Eee, Yy, tylko gdzie ja zapiszę, gdzie ja pomyślę, gdzie ja zapiszę, żeby mieć dostęp. Pojedziemy sobie do Ocean, Ocean View. Ostatnio też sobie właśnie e, patrzyłem na prawdziwe, mm, na prawdziwy Ocean Drive, tak? Ten, czyli ten na Florydzie, w Miami. I faktycznie, kurczę, ten kawałek, ten Ocean Drive, co tam jest, tak, tak, no widać było, że ta mapa Vice City była bazowana na tym kawałeczku. To więc no spoko sprawa, przyznam szczerze. Zawsze tam też patrzyłem na te hotele, na Google Mapsie, na ceny. Oczywiście wiecie, ceny, wszystko to nie jest jakieś tam drogie. Najgorsze jest tam się dostać. U nas to wiecie, też jeszcze ta wiza, to wszystko, kurczę, no jest moim marzeniem tam, żeby się udać w tamte strony. Czy się to kiedyś ziści? Myślę, że siedemdziesiąt procent tak. Mówię, moim marzeniem jest właśnie, żeby tam Liberty Isl-, Liberty Island, Statuę Wolności zobaczyć. Oczywiście tutaj Floryda, Miami, czyli takie dwa punkty, Manhattan w Nowym Jorku, no Battery Park, miejscówki właśnie z Deus Exa, Hell's Kitchen. Yy, tak więc dajcie znać w komentarzu, ilu z was było, może są wśród widzów osoby, które były w Miami.
Payphone at the airport terminal.
Tak, i tutaj czwarta misja dla pana Blacka. I to tyle. Jeszcze pójdziemy się przebrać, już będziemy, mówię, tak, będziemy śmigać w normalnym stroju, czyli w naszym luźnym. Daj tą piłę. Snajpera. Mortadela. Luźny strój, mini, minigana oczywiście bierzemy, nie chcę tej wyrzutni. Zawiodłem się na niej. To tyle. Dziękuję. Łapeczka, subskrybujcie, komentarz. W tym odcinku komentarz yy, zalecany jest yy, światła dyskotekowe. O, takie, taki głupi koment. Jeżeli nie wiecie, co napisać, to właśnie polecam. Zachęcam do napisania komentarza za statystyk. Dziękuję, pozdrawiam. Do następnego odcinka. Hej!